Cześć, witamy Was w cudokina kropka p l. Dzisiaj będzie kontynuacja kolejnych odcinków na temat uzdrawiających owoców długowieczności. Tym razem dowiecie się coś na temat egzotycznego owocu, który nazywa się acerola. Być może już spotkaliście się właśnie z tą nazwą, ponieważ ten owoc jest bardzo często wykorzystywany w kosmetyce. Tak wyglądają owoce aceroli. Są czerwone, są lekko kwaśne. Ich kształt jest bardzo podobny do takiego, można by powiedzieć, mini jabłuszka. Te owoce są traktowane jako owoce długowieczności. Rosną one w cieplejszych krajach, przykładowo w Meksyku, cieplejszej części U S A, w południowej Ameryce oraz na południowych wyspach Japonii, Okinawa. W bardzo pięknym, ciepłym, ślicznym miejscu, wyspach otoczonych przepięknym piaskiem, przepięknymi plażami, wyspach, które są obdarzone super wspaniałym klimatem. Tam właśnie te owocki sobie rosną i są one tam traktowane jako owoce, które odmładzają, które wspierają zdrowie, które dodają nam energii oraz owoce, które wspierają wszystkie funkcje organizmu. Bardzo ciekawa rzecz, te owoce są na drugiej pozycji, jeśli chodzi o ilość zawartych w nich witaminy C, na drugiej pozycji wszystkich owoców świata. Także zawierają mnóstwo, mnóstwo witaminy C, która jest bardzo ważna dla naszego organizmu, ponieważ witamina C wspiera wszystkie funkcje naszego organizmu, chroni nas przed bardzo groźnymi chorobami, między innymi chorobami nowotworowymi, chorobami układu krążenia. Po prostu lista chorób jest bardzo długa. Te owoce są super owocami, które ja polecam spożywać. Oczywiście mają one jeszcze inne bardzo cenne składniki odżywcze, tak jak potas, wapno, bardzo dużo minerałów, witamin z grupy B, magnez, mangan. Posiadają bardzo dużo beta-karotenu. Po prostu niewielka dawka tych owoców to jest super bomba wzbogacająca nasz organizm. Ja te owoce mogłam kupić w formie świeżej w Europie. Są one czasami dostępne właśnie w świeżej formie, po świeże owoce, można je czasami dostać właśnie takie. Ale jeżeli nie macie dostępu do takich owoców, są robione również soki. Należy uważać, żeby nie było w nich cukru, żeby były to jak najbardziej naturalne produkty z aceroli. Zaraz Wam pokażę, jak one smakują, jak one wyglądają w przekroju.
Wyglądają właściwie jak jabłuszko. Mają w środku pestki, mają bardzo dużo soku, są bardzo, bardzo soczyste. Zaraz zobaczymy, jak smakują. Są lekko kwaśne, z bardzo małą zawartością cukru. Są do tego bardzo niskokaloryczne. Nadają się do różnego rodzaju napoi. Jeżeli macie dostęp do takich owoców, po prostu możecie sobie sok sami zrobić, dodając niewielką ilość miodu. Będzie to bardzo uzdrawiający napój. Właśnie na Wyspach Długowieczności spożywa się bardzo dużo aceroli. Przeważnie właśnie robi się z niej bardzo zdrowe, orzeźwiające soki i napoje. Acerola jest bardzo soczystym owocem i właśnie doskonale pasuje do sporządzenia e, drinków i napoi. Bardzo pyszna, bardzo zdrowa, zawierająca niesłychanie duże ilości składników odżywczych, jak na taki malutki owoc. Wystarczy parę owoców dziennie, będziemy czuli się bardziej energiczni, bardziej witalni. Jest to super zdrowy owoc, który warto spożywać. Ja dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!